Witam, chciałbym Wam przedstawić Riser oto z Allegro za 19 zł. Tak, za 19 zł. Podpinałem pod nią RX 480 Strix 8 GB pod PCI Express razy 16. No i co się dzieje? Karta miga, mruga, jeden wiatrak się nie kręci wcale. Miałem do wyboru Asusa za 180 zł. No, przebitka w cenie jest kosmiczna, ale to nie działa. To nie działa, to jest do dupy. Po pierwsze, ktoś, kto to konstruował, nie wiem, czy tu wyostrzy telefonik. No te piny nie wiem, czy tutaj widać będzie, ale one są krzywo przylutowane. Spróbuję to jeszcze rozlutować. No i spróbować zlutować normalnie, ale nie kupujcie takiego czegoś, jak nie macie pojęcia o lutowaniu, o bawieniu się w elektronikę. Także to można wyrzucić ogólnie, jak ktoś nie wie, o co kaman. I można sobie przy okazji spalić kartę graficzną. Także no, dziękuję, dobranoc.